Witam wszystkich. Otwieram dwudziestą pierwszą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Gorzyce. Witam na sesji pana wicewójta, witam panią sekretarz, witam panią skarbnik, witam panie państwa radnych, witam panie i panów sołtysów, witam media, witam obsługę sesji. Sesja prawomocna do podejmowania uchwał, czternastu radnych obecnych, jeden radny nieobecny. Porządek obrad nie ulega zmianie, więc proszę o zatwierdzenie porządku obrad przez podniesienie ręki. Kto jest za? Widzę, że jednogłośnie, także porządek obrad mamy już podjęty. Przechodzimy do podjęcia uchwał. Pierwsza uchwała w sprawie wyrażenia zgody na, niebycie, na nabycie nieruchomości w miejscowości Gorzyce. Chciałem poinformować, że wczoraj komisje zebrały się wszystkie i dostały dokładne informacje odnośnie dzisiejszych uchwał, także proszę w tej chwili o proszę o, o opinię komisji w sprawie pierwszej uchwały. To będzie Komisja Budżetowa oraz następnie Komisja Gospodarki Komunalnej i Rolnictwa.
To może zaczniemy od budżetowej. Tak jak pan przewodniczący wspomniał, wczoraj zebrała, zebrały się wszystkie komisje w jednym czasie. E, wszystko zostało dokładnie wyjaśnione. E, opinia komisji budżetowej jest jednogłośnie pozytywna. Dziękuję.
Komisja, skargi, Komisja Rolnicza też po zapoznaniu się z materiałem opiniuje pozytywnie.
W takim razie, jeżeli opinie są komisji pozytywne, czy są jakieś zapytania jeszcze do danej uchwały? Jeżeli nie ma, to proszę panią Ewę o głosowanie.
Anna Cetnarska.
Jestem za.
Teresa Czerwińska. Ryszard Fyda.
Jestem za.
Barbara Kaczor.
Jestem za.
Bronisława Kochowska. Henryk Matyka.
Jestem za.
Patryk Puka.
Jestem za.
Paweł Słonina.
Jestem za.
Andrzej Stasiak.
Jestem za.
Anna Stępień. Paweł Szczygieł.
Jestem za.
Józef Turbiarz.
Jestem za.
Rafał Weiss.
Jestem za.
Damian Wrona.
Jestem za.
czternastu radnych głosujących, wszyscy za.
Uchwała przyjęta jednomyślnie. Numer uchwały dwadzieścia jeden przez jeden przez dwadzieścia pięć. Przechodzimy do drugiej uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Radomyśl nad Sanem. Również proszę o opinię Komisji Budżetową.
Więc tak, w tej uchwale będziemy dofinansowywać gminę Radomyśl w wysokości tysiąc czterysta złotych, ponieważ to jest dofinansowanie do, na zakup samochodu osobowego zwanego mikrobusem, która dowozi osoby niepełnosprawne do środowiskowego domu samopomocy w Radomyślu, ponieważ jedna osoba z Gorzyc dojeżdża tym busem, tak proporcjonalnie została wyliczona kwota tysiąc czterysta złotych i taką kwotą dofinansujemy gminę Radomyśl. Opinia komisji jest pozytywna.
Czy są jakieś zapytania do tej uchwały? Jeżeli nie ma, to proszę panią Ewę o procedurę głosowania.
Anna Cetnarska.
Jestem za.
Teresa Czerwińska.
Jestem za.
Ryszard Fyda.
Jestem za.
Barbara Kaczor.
Jestem za.
Bronisława Kochowska. Henryk Matyka.
Jestem za.
Patryk Puka.
Jestem za.
Paweł Słonina.
Jestem za.
Andrzej Stasiak.
Jestem za.
Anna Stępień. Paweł Szczygieł.
Jestem za.
Józef Turbiarz.
Jestem za.
Rafał Weiss.
Jestem za.
Damian Wrona.
Jestem za.
czternastu radnych głosujących, wszyscy za.
Uchwała podjęta jednogłośnie. Numer uchwały dwadzieścia jeden przez dwa przez dwadzieścia pięć. I przechodzimy do kolejnej uchwały, zmiany w budżecie. Poproszę panią skarbnik.
Na, wczor- na wczorajszej wspólnej komisji, jaka miała miejsce, została przeze mnie omówiona uchwała, zmiany do uchwały z, dotyczące projektu budżetu, zmian uchwały budżetowej Gminy Gorzyce na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Z mojej strony jedynie jeszcze taka prośba, żeby w, w paragrafie drugim zwiększa się plan wydatków budżetowych w dziale siedemset pięćdziesiąt osiem, siedemset pięćdziesiąt osiem, czternaście, paragraf czterdzieści pięć, czterysta pięćdziesiąt osiem, pozostałe odsetki. W objaśnieniach Państwo mieli na, e, dokładne uzasadnienie, czego dotyczy. Tutaj e, w nawiasie ja e, zawrę taki e, zwrot, że w nawiasie, że te do, środki doty, dotyczą zwrotu środków z Funduszu Pomocy Ukraina na realizację dodatkowych zadań oświatowych. To przeze mnie taki tutaj w nawiasie uszczegółowienie takie przy uchwale będzie ujęte. Resztę zmiany jest tak, jak było wszystko umówione wczoraj na Komisji Budżetowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani skarbnik. Proszę o opinię Komisji Budżetową.
Opinia Komisji Budżetowej jest pozytywna.
Czy są jeszcze może jakieś zapytania do tej uchwały? Nie widzę, także proszę panią Ewę o procedurę głosowania.
Anna Cetnarska. Teresa Czerwińska. Ryszard Fyda. Barbara Kaczor. Bronisława Kochowska. Henryk Matyka. Patryk Puka. Paweł Słonina.
Jestem za.
Andrzej Stasiak.
Jestem za.
Anna Stępień. Paweł Szczygieł. Józef Turbiarz.
Jestem za.
Rafał Weiss.
Jestem za.
Damian Wrona. czternastu radnych głosujących, wszyscy za.
Uchwała przyjęta jednogłośnie. Numer uchwały dwadzieścia jeden przez trzy przez dwadzieścia pięć. Tym samym wyczerpaliśmy porządek dzisiejszych obrad. Dziękuję wszystkim za przybycie. Zamykam dwudziestą pierwszą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Gorzyce.